Bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas.
Dziewczynka z zapałkami. Kolejne, dlatego że poprzednio mieliśmy Małego Księcia. Równie duże, dlatego że zaangażowana jest cała społeczność szkolna. Wspólnie razem przygotowywaliśmy, tak? Role mówione głównie miały dzieci. Jeżeli chodzi o kolendy, to każda klasa wykonała kolendę albo pastorałkę, a nauczyciele jakby współgrali razem z uczniami. Udało nam się w tym roku zaprosić księdza biskupa i rzeczywiście zaszczycił nas swoją obecnością. W zasadzie na podstawie baśni Andersena. Tylko my ten scenariusz troszeczkę zmieniliśmy, dlatego że dziewczynka nie została zabrana przez babcię, a pozostała z Jezusem w szopce. Przede wszystkim tego, aby zatrzymali się, aby spojrzeli na to, co się dzieje dookoła i aby ta chwila, która jest i która za chwileczkę będzie, czyli Boże Narodzenie, stała się takim momentem, gdzie bliskość rodziny staje się najważniejsza.
Od samego początku, jak tylko wszedłem tutaj, jestem pełen wrażenia i uznania dla rozmachu, chociaż jeszcze jasełka się nie zaczęły, ale już widać, z jakim rozmachem zostały przygotowane. Widząc panią dyrektor w tym anielskim stroju, uświadomiłem sobie, dlaczego jasełka w tak naturalny sposób zagościły w progach tej szkoły. Skoro dyrektor jest z rodu anielskiego, no to nie macie wyjścia. Jasełka to jest dla was naturalne wyzwanie. I jestem pewien, że tak będzie w czasie dzisiejszego przedstawienia.
Cicho, cicho, ci, weźmy się za ręce. Cicho, ci, cicho, ci, bo Jezusek śpi.